Radosław Sikorski. Jego nominacja na wicepremiera wywołała entuzjazm betonowego elektoratu Platformy Obywatelskiej. Zachwycano się na przykład tym, że formułę, rotę przysięgi ministerialnej wygłosił z głowy. Miał to być dowód jego wielkiego formatu intelektualnego. No cóż, być może poprzeczka nie jest w tym środowisku zawieszona zbyt wysoko. Ale już mówiąc bez złośliwości, Radosław Sikorski to przyszłość. Radosław Sikorski to przyszłość Platformy Obywatelskiej. Jeżeli ktoś ma zastąpić Donalda Tuska na stanowisku premiera, jeżeli ktoś ma zastąpić Donalda Tuska na stanowisku szefa Platformy Obywatelskiej, to tym kimś jest właśnie Radosław Sikorski.
Spróbuj moich cukierków, KRZYŚKI o smaku czekolada-chilli, dostępne tylko w sklepie SFD. Użyj kodu ZERO i zamów taniej.
Partnerem kanału jest XTB. Aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Zarabiaj na każdym zakupie z kartą Zen. Odkryj nasz unikalny system Moneyback.
Najnowszy magazyn Zero już dostępny. 400 stron najlepszych autorów. Zamów na magazyn.zero.pl.
Dlaczego on? Dlaczego przyszłość należy do Sikorskiego? No, mamy tutaj do czynienia przynajmniej z dwoma czynnikami. Zacznijmy od pierwszego, chyba najistotniejszego. Ten pierwszy czynnik to jest Donald Tusk, a właściwie jego słabość. Donald Tusk się kończy. To jest coraz bardziej powszechna opinia, nie tylko w kręgach niezależnych analityków czy publicystów, ale także i w samej Platformie Obywatelskiej oraz w mediach przyjaznych Platformie i samemu Tuskowi. Coraz mocniejsze jest tam takie przekonanie, że Donald Tusk ma najlepsze swoje lata polityczne już niestety za sobą. Że posunął się tak w latach intelektualnie, że nie jest tak sprawny, tak bystry, nie ma takiego refleksu i że coraz częściej popełnia błędy i to poważne błędy, jak na przykład ten słynny wywiad podczas kampanii wyborczej, słynny wywiad u Bogdana Rymanowskiego, który zdaniem wielu miał pogrążyć Karola Nawrockiego, a tak naprawdę doprowadził do jego zwycięstwa.
Że to są postaci, których nie zna. Nie są to wiarygodni świadkowie.
Jacek Murański, postać znana, znana także panu Nawrockiemu. Znana między innymi z walk MMA, także aktor w takich niedużych rolach.
Murański, pod nazwiskiem. Wiem o tak zwanych kompromatach, hakach, którymi chwalił się Patryk Masiak, wielki Bu.
Narasta takie poczucie, że Donald Tusk się kończy. I jest to poczucie, które narasta także w samej Platformie i w sprzyjających jej mediach. A zatem słabość Tuska to jest ten czynnik pierwszy, czynnik, który pokazuje, dlaczego przyszłość należy do Sikorskiego. Ale jest równie istotny czynnik drugi. Drugim czynnikiem, który sprzyja Sikorskiemu, jest brak osobowości w Platformie Obywatelskiej. Platforma to jest jałowe pole w tej chwili. Jałowe pole, na którym nic nie wyrasta. I do tej jałowości w dużej mierze doprowadził Donald Tusk, który kiedyś wycinał, bardzo brutalnie traktował każdego polityka, który był trochę zdolniejszy niż przeciętny i mógł dla niego stanowić zagrożenie. Długo by wyliczać teraz tych polityków, których Tusk jakoś tam usunął czy zmusił do odejścia z Platformy. Tusk wolał opierać się na takich politykach, którzy nie stanowili dla niego konkurencji, nie stanowili dla niego zagrożenia. No, przecież pamiętamy, że swoją następczynią na stanowisku premiera uczynił Ewę Kopacz, a Ewa Kopacz to była kobieta, która zabłądziła na lotnisku w Berlinie. Szefem Platformy Obywatelskiej był przecież Borys Budka, którego trudno nazwać wybitnym politykiem, ale z wielkim entuzjazmem prowadził Platformę na skraj upadku i pewnie Platforma by upadła, gdyby przywództwa z powrotem nie objął właśnie Donald Tusk. No, był jeszcze Rafał Trzaskowski, polityk nietuzinkowy, który jakoś przeżył wszystkie czystki Donalda Tuska, ale polityk, który, cóż, jego kariera po tych drugich wyborach prezydenckich, które po raz kolejny przegrał, no właściwie się zakończyła. A jeżeli się nie zakończyła, no to na pewno Trzaskowski zjedzie teraz na boczny tor. Trudno sobie wyobrazić, żeby polityk, który zaliczał tak spektakularne porażki, tak straszliwe klęski, miał stać się twarzą Platformy, miał nią w przyszłości pokierować. W Platformie brak jest charyzmatycznych polityków w wieku 30-40 lat. Tutaj żadne właściwie nazwisko nie przychodzi do głowy. Z tego młodego i średniego pokolenia no Platforma nie dochowała się, a w każdym razie nie widzimy na razie kogoś takiego, kto mógłby w przyszłości przejąć pałeczkę od Donalda Tuska i Platformą pokierować. Nic zatem dziwnego, że na tym bezrybiu i rak jest rybą. Po cóż, bo Radek Sikorski, przepraszam, Radosław Sikorski na tle innych polityków Platformy Obywatelskiej prezentuje się po prostu wybitnie. Na tym tle łatwo mu błyszczeć, więc błyszczy. Co ciekawe, to chyba jedyny polityk Platformy Obywatelskiej, który skorzystał na ostatnich wyborach prezydenckich. Wyborach, które były potworną traumą dla całego środowiska, które wykoleiły karierę Rafała Trzaskowskiego, które bardzo nadwątliły pozycję Donalda Tuska, ale w sposób przedziwny i paradoksalny wzmocniły pozycję Radosława Sikorskiego. On z tej porażki, z tej klęski wycisnął dla siebie ile mógł i wycisnął sporo. Dlatego, że cóż, pamiętamy, że to on zorganizował to piwo z Mentzenem, które zdaniem wielu było takim majstersztykiem gry politycznej, a po wyborach pojawiło się wiele opinii, no, takich uznanych również politologów, którzy twierdzili, że gdyby to Sikorski w wyborach startował, to miałby znacznie większe szanse na zwycięstwo niż Rafał Trzaskowski, który no, raził taką swoją sztucznością i nieporadnie dosyć udawał polityka prawicowego, bo taki scenariusz mu w tych wyborach napisano. Sikorski w tej roli byłby znacznie bardziej wiarygodny. No cóż, może Sikorski by wygrał te wybory, może by przegrał, tego nie wiemy i już się nigdy nie dowiemy, ale faktem jest, że Sikorski ma w tej chwili naprawdę niezłą prasę i to właściwie jako chyba jedyny polityk związany z Platformą Obywatelską. Jest w tej chwili także jedynym politykiem PO, któremu ludzie, Polacy, ufają. Pojawiło się ostatnio kilka sondaży, takich rankingów zaufania do polityków i w jednym z nich Sikorski jest na pierwszym miejscu, w innym jest na czwartym, ale jest jedynym, absolutnie jedynym politykiem Platformy, któremu Polacy jakoś tam ufają. Inni albo w ogóle w takich rankingach nie występują, albo są bardzo, bardzo, bardzo daleko, jak na przykład Donald Tusk. Sikorski ma nie tylko niezłą prasę, ma ostatnio także niezłą passę. I wydaje mi się, że jedną z przyczyn tej dobrej passy Sikorskiego jest to, że radzi sobie ze swoim uzależnieniem. Ale spokojnie, nie chodzi o narkotyki, nie chodzi o alkohol, chodzi o taką słabość Radosława Sikorskiego do tweetowania. To był polityk, który w czasach opozycyjnych, ale nawet już jak był ministrem, produkował jakieś nieprawdopodobne ilości wpisów na platformę X i te wpisy nie zawsze były najmądrzejsze, no bo jak ktoś produkuje dużo wpisów, to choćby był bardzo mądrym człowiekiem, to trudno, żeby wszystkie te wpisy były mądre. W przypadku Sikorskiego no, duża ich część była niezbyt mądra, mówiąc dyplomatycznie. No tutaj przywołam choćby słynny przykład owego tweeta, w którym Sikorski dziękował Stanom Zjednoczonym za rzekome wysadzenie w powietrze Nord Streamu 2. I potem propaganda rosyjska wymachiwała tym tweetem Sikorskiego i robiła to nie bez przyjemności. No właśnie, piętą achillesową Sikorskiego było to, że on czasem pisał, a czasem mówił rzeczy niezbyt przemyślane. Wspomniałem o tym tweetie, ale też przypomnę historię, kiedy Sikorski publicznie mówił, że po inwazji Rosji na Ukrainę rząd PiSu właściwie był bardzo blisko tego, żeby podjąć decyzję o rozbiorze Ukrainy wspólnie z Rosją. No to były bzdury wyssane z palca, które szkodziły no nie tylko Sikorskiemu jako autorowi takich bzdur, ale po prostu Polsce, czyniąc z Polski państwo niepoważne. Ale ostatnie czasy to czasy, kiedy Sikorski radzi sobie dosyć dobrze ze swoim uzależnieniem. Pisze znacznie mniej na X-ie, raczej nie pisze na nim takich spektakularnych bzdur. W tych swoich wpisach albo filmikach no, utrzymuje taką rangę ministra spraw zagranicznych. No i ta ranga została podwyższona. Sikorski został mianowany wicepremierem. I właściwie no, dominuje teraz takie myślenie, że Sikorski może zastąpić Donalda Tuska. Czy może? Moim zdaniem to nie jest tak, że jest jakiś bardzo precyzyjny plan, który zakłada, że dnia tego i tego Radosław Sikorski zostanie szefem rządu, a dnia tego i tego Radosław Sikorski zostanie szefem Platformy Obywatelskiej. W polityce to rzadko tak działa. Myślę, że sam Tusk, który jest premierem no i szefem Platformy, niechętnie będzie oddawał to, co do niego należy, natomiast będzie dosyć uważnie przypatrywał się rozwojowi sytuacji, będzie analizował rozwój sytuacji i myślę, że Tusk liczy na to, że ten zrekonstruowany rząd odpali, że zacznie być sprawczy, że zacznie dowozić jakieś projekty, że ludzie odczują pozytywne działania tego rządu i w związku z tym i Platforma, i rząd, i brakuje im tu trzeciej ręki, i premier nieco poprawią swoje notowania. Ale jeżeli ten rząd cudów nie dokona, a ja zakładam, że raczej nie dokona, no to trzeba będzie znowu szukać jakiejś ucieczki do przodu. To może być kolejna rekonstrukcja rządu, to jest ulubiona metoda Donalda Tuska, ale być może wtedy w samej Platformie i w tych mediach sprzyjających Platformie jednak już dosyć mocne tezy się pojawią, że Donald ustąp. I z nimi Tusk będzie musiał się pogodzić, nawet przy swojej takiej bardzo mocnej, no, dyktatorskiej wręcz pozycji, dlatego że no, dojdzie do niego świadomość, że on najzwyczajniej w świecie ciągnie w dół i rząd, i Platformę Obywatelską. I w tej sytuacji to właśnie Radosław Sikorski może przejąć schedę po Donaldzie Tusku. No, w tej chwili widać, że ewidentnie został namaszczony na delfina. Na delfina, czyli następcę tronu. Czy ewentualna zmiana Tuska na Sikorskiego oznacza też zmianę linii politycznej rządu czy Platformy? No raczej nie, dlatego że Sikorski nie znosi PiSu przynajmniej tak samo jak premier Tusk. Walka z PiS-em to jest taka jego główna misja życiowa, być może także dlatego, że w tym PiSie kiedyś był i takie wojny domowe są oczywiście najbardziej krwawe i najokrutniejsze. Zatem ewentualny rząd Sikorskiego czy Platforma Sikorskiego to nie będzie partia, która jakoś pójdzie do centrum, ostudzi nieco emocje. Na to nie liczmy. No, takim bliskim przyjacielem i politycznym, ale też takim ludzkim Sikorskiego jest Roman Giertych. Sikorski jest też idolem silnych razem, czyli właśnie najbardziej takiego betonowego, ostrego elektoratu Platformy Obywatelskiej. Jest zresztą taka zabawna historia, która pokazuje zaciekłość Radosława Sikorskiego. On w poprzedniej kadencji był europosłem, eurodeputowanym i często razem z innymi deputowanymi, także z PiS, ale innymi deputowanymi z Polski, latał po świecie, gdzieś tam nawet na bardzo małych, prowincjonalnych lotniskach panowie i panie wspólnie lądowali i tam zazwyczaj na takim lotnisku ktoś chce się zalogować do Wi-Fi albo szuka jakichś hotspotów i często pokazywał się na liście hotspotów hotspot 8 gwiazdek, czyli te sformułowanie ośmiogwiazdkowe i to był prawdopodobnie hotspot Radosława Sikorskiego, który w ten sposób go sobie nazwał, żeby właśnie wkurzać pisowców. Wydaje się, że to wicepremierostwo jest zatem trampoliną dla Sikorskiego do jeszcze wyższych urzędów, na przykład do szefowania Platformie Obywatelskiej, ale tutaj trzeba podkreślić jedną rzecz. Sikorski nie jest lubiany przez partię. Nie jest lubiany w Platformie Obywatelskiej. Są na to bardzo empiryczne dowody, no bo Sikorski dwa razy przegrał prawybory. Kiedyś przegrał z Bronisławem Komorowskim w roku 2010, teraz niedawno przegrał z Rafałem Trzaskowskim, nie dlatego, że Komorowski był takim fantastycznym kandydatem, no raczej nie był tak jak prezydentem, natomiast po prostu członkowie Platformy nie przepadają za Sikorskim. Raz, że ciągnie się za nim ten ogon pisowskiej przeszłości, ale dwa, Sikorski jest postrzegany w Platformie jako postać antypatyczna, jako buc i bufon. No i ludzie, którzy znają Sikorskiego, twierdzą, że rzeczywiście jest coś na rzeczy. Ale z drugiej strony, jeżeli niegłupi człowiek większość swojego życia spędza pośród miernot, no to trudno, żeby na te miernoty nie patrzył z góry.
Spróbuj moich cukierków, KRZYŚKI o smaku czekolada-chilli, dostępne tylko w sklepie SFD. Użyj kodu ZERO i zamów taniej.
Partnerem kanału jest XTB. Aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Zarabiaj na każdym zakupie z kartą Zen. Odkryj nasz unikalny system Moneyback.
Najnowszy magazyn Zero już dostępny. 400 stron najlepszych autorów. Zamów na magazyn.zero.pl. Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.